Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, a w studiu witam moje gościni, Joanna Materka-Zaben, właścicielka przedszkoli i żłobków Słoneczny Sad. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, Tomku, witam.
Bardzo mi miło. I Klaudia Kamińska, dyrektorka placówek Słoneczny Sad. Cześć, witam.
Cześć.
Dzisiaj bardzo fajny temat, bo będziemy rozmawiali o edukacji outdoorowej. Domyślam się, że outdoorowa to na zewnątrz, czyli co? Wypędzamy dzieci z przedszkola albo żłobków na zewnątrz? O co chodzi?
Można tak to trochę nazwać, ale można też powiedzieć to tak trochę piękniej, bo można to po prostu określić jako pedagogikę połączoną z naturą, po prostu. Spędzamy czas w lesie, spędzamy czas w parku, spędzamy czas po prostu w zgodzie z naturą. I
A
Na świeżym powietrzu.
tak.
no właśnie, ale to jest, jak to jest? Osoby, które pracują w przedszkolu, zabierają dzieci na spacer po mieście, czy są pod to specjalnie przygotowane na przykład ogrody?
No w naszej placówce y, mamy o tyle plus, y, w placówce, która jest akurat największa w Dołujach, mamy taki plus, że mamy bardzo blisko położenie lasu, y, więc praktycznie staramy się, żeby bardzo często w miarę, y, kilka razy w tygodniu dzieci wychodziły do lasu na spacer.
Mhm.
Dodatkowo mamy własny ogród, y, mamy własny sad owocowy i staramy się, żeby no, jak najczęściej korzystały z tego, co mają. Y, no i tak naprawdę ta edukacja leśna jest u nas na co dzień, doświadczana przez dzieci na co dzień.
Ale czy to znaczy, że jeśli jest sad, to można wybiec do sadu i zerwać sobie jabłko?
Tak, można, można zjeść prosto, prosto z drzewa. Mamy e, jabłko, gruszkę, jest nawet agrest, e, więc e, dzieciaki mogą z tego korzystać, tak?
Mamy gruszki, wiśnie,
One widzą, kiedy to dojrzewa, wiedzą, kiedy można już je zerwać e, z drzewa czy z krzewu, ale oprócz tego, że mamy sad, który sam się pielęgnuje też, bo, bo taka jest natura, e, mamy też ogródki uprawne. Ogródki uprawne, każda grupa ma swój ogródek uprawny, w którym sadzi warzywa.
warzywa.
Hmm.
Warzywa, owoce, nawet kwiaty, ale sadzą, tak? Oni przyglądają się temu, co tam się dzieje w tym ogródku. Oni to plewią, pielęgnują, obserwują, a później zajadają.
Tak, później dzieci zbierają,
Tworzą kanapeczki i inne, i inne e, tam potrawy, nie?
przygotowują śniadanko na kanapki, właśnie tutaj jak Klaudia powiedziała, no mają gotowe warzywa ze swojego ogrodu.
Tak.
Ale to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo jak tak słucham was, to sobie tak myślę, że w dzieciństwie to ja raczej nie miałem takich możliwości. Jedyne, co pamiętam, zajęcia praktyczno-techniczne w szkole podstawowej, ale to raczej robiło się pierogi, jakąś sałatkę, szyło się coś i tak dalej. Ale myślę sobie, że to jest w ogóle chyba bardzo dużo frajdy, kiedy można po prostu wyjść na zewnątrz, i świetnie się bawić.
Ale wiesz, jakiej frajdy e, mamy my, nauczycielki, które to tworzymy dla tych dzieci. Bo oprócz tego, że jestem dyrektorem, e, wspieram też kadrę e, w robieniu tego wszystkiego i też sama się bawię z dzieciakami i z dziewczynami w tym wszystkim. Błoto. Nie wiem, czy miałeś w przedszkolu możliwość zabawy w błocie.
Nie no, nie wolno, bo się pobrudzę.
No a tutaj nie ma czegoś takiego. Brudzimy się na całego. Dzień Błota pamiętam do dziś, jak zrobiłam rok temu Dzień Błota i sama zrobiliśmy zjeżdżalnię z dziećmi i po prostu się ślizgaliśmy. I w ciuchach. I nie było, i w, nikt później mi nie zarzucił, że moje dziecko jest brudne, tylko Boże, wow, to była super zabawa i dzieciaki po prostu były przeszczęśliwe. Ta radość dzieci jest w tym wszystkim tak bardzo mocno widoczna.
No właśnie, to domyślam się, że dużo fajnej zabawy i frajdy, ale po co to wszystko?
No właśnie po to, żeby dzieci przede wszystkim były szczęśliwsze, żeby te dzieciństwo miały w zgodzie z naturą, tak, żeby nie było tylko tak, że siedzą przed komputerami, przed telefonami, żeby mogły po prostu doświadczać na co dzień, na co dzień tej natury, tak? I tak naprawdę często jest tak, że rodzice rano mm, przyjeżdżają, zostawiają dzieci w przedszkolu, jadą do pracy, kończą pracę dość późno i nie mają czasu na to, żeby gdzieś tam więcej czasu spędzać, tak? Później wiadomo, kiedy jest lato, wiosna, tak? To też jest troszeczkę inaczej, ale zimą nie mają tego czasu za wiele, więc my staramy się wyjść im naprzeciw i ten czas dzieci zagospodarować właśnie u nas w ten sposób, żeby miały bardzo dużo świeżego powietrza, żeby, tak jak powiedziała Klaudia, nie było im obce błoto, deszcz, spacery, czy, czy po prostu ta codzienność.
Hmm, bardzo to jest w ogóle ciekawe, a czy są takie reakcje, że na przykład, nie wiem, moje dziecko niech się nie brudzi błotem, bo się rozchoruje jeszcze i
Tak.
Mm.
zakazi jakimś, nie wiem, wirusem albo czymś, jakąś bakterią?
Tak, wiesz, największy moment taki w tworzeniu Słonecznego Sadu i łączeniu jego z elementami edukacji outdoorowej był fakt, kiedy wprowadziłam drzemki z ptaszkami. To są drzemki na świeżym powietrzu.
Mhm.
I nasze dzieciaki, przychodzi maj, początek maja, wychodzą na drzemkę, na dwór, do naszego ogrodu. Na leżaczkach odpoczywają, wiesz, szum drzew, ptaszki śpiewają, to już jest ten czas. I wtedy to był, przy pierwszej takiej drzemce, pytamy zawsze rodziców. W Skandynawii nikt nie pyta, czy moje dziecko może spać na dworze, tak? Nie pytają nauczycielki, czy mogą dzisiaj zrobić drzemkę na dworze. My pytamy rodziców, bo jeszcze, jeszcze Polska nie jest gotowa tak w stu procentach na to, żeby ta edukacja outdoorowa funkcjonowała tak, wiesz, na całego. To, co widzimy w edukacji skandynawskiej, to, co tam się dzieje, nie do końca mamy możliwość przełożenia tutaj. I tak, zdarzają się takie, takie sytuacje, gdzie rodzice Ale może trochę za dużo, ale może trochę zmniejszymy, ale jak będzie padać, to nie pójdziecie na dwór, ale wie pani, jak tak za bardzo wieje, to może jednak tak,
Przeziębi się dziecko przecież, no.
Dokładnie.
tak, tak.
Ale, ale wcale tak nie jest, bo ja rozumiem, że dzieci się hartują też w jakiś sposób dzięki temu, tak?
Oczywiście to tak naprawdę wzmacnia dzieci, tak? I zdobywają odporność, więc no jak najbardziej to jest plus. Ale faktycznie, tak jak powiedziała Klaudia, często jest tak, że my musimy te elementy wprowadzać małymi kroczkami, tak? Ponieważ nie zawsze wszyscy rozumieją, rodzice. Oczywiście myślę, że już teraz jest ta świadomość większa i starają się jak najwięcej tutaj um, z nami wspierać te działania, ale faktycznie jest tak, że potrafią gdzieś tam, um, no nie są zadowoleni z tego, że dziecko się pobrudzi, że jest gdzieś tam kurteczka brudna, tak? Albo faktycznie, że jest za zimno i muszą...
Ale też domyślam się, że nie wszyscy, bo rozumiem, że są też rodzice, którzy
Nie, to jest myślę, że to jest
To są wyjątki.
jakby ro- rozumieją całą ideę
mały procent już teraz.
Tak.
Dokładnie.
Słonecznego Sadu, że tutaj właśnie o to chodzi, żeby się pobrudzić, tak.
Dokładnie.
żeby móc, nie wiem, żeby trochę powiało, bo wtedy po prostu dzieci są bardziej zahartowane i odporne na różnego rodzaju choroby, które mogą na przykład, nie wiem, jakieś wirusy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak.
Jasiu, a powiedz mi, jak to się w ogóle stało, że y, ty się tą edukacją skandynawską zainteresowałaś i zaczęłaś robić właśnie tę tę edukację outdoorową? Jak, jak ci to wpadło?
Ja myślę, że to <laughs> wspólnie z Klaudią miałyśmy taką ideę, żeby wprowadzić w to dzieciństwo dzieci coś więcej, tak? Czyli, czyli faktycznie, żeby to nie była tylko nauka przez siedzenie przy stoliczku, tak? I, i uczenie się literek, czy, czy gdzieś tam taka zabawa swobodna, tylko żeby dzieci mogły więcej y, skorzystać, tak, z tej natury. I faktycznie zaczęliśmy szukać, zaczęłam ja też y, doświadczać, jeździć po innych placówkach, zarówno i w Polsce, i gdzieś tutaj w Europie, żebyśmy szukali gdzieś takich rozwiązań, które możemy pomalutku wprowadzić u nas w naszych placówkach.
No ale skąd się to wzięło u ciebie? Bo przecież mogłaś być właścicielką przedszkoli jak wiele innych w Polsce, gdzie nie byłoby sadu, gruszek, ogródków, sadzenia wspólnego, tych spania na zewnątrz, jak to się nazywa?
Mhm. No tak, mogło.
Drzemka z ptaszkami.
Drzemka z ptaszkami i tak dalej, i tak dalej.
Myślę, że przede wszystkim bardzo mi zależało na tym, żeby dzieci miały mm, podobne dzieciństwo, które my mieliśmy, tak? Więc u nas było bardzo dużo świeżego powietrza i tak naprawdę takiej swobodnej zabawy.
Pamiętasz trzepak albo piaskownicę i brudzenie się po łokcie?
Oczywiście, że pamiętam. <laughs> Pamiętam.
Ja robiłam, e, nie, nie robiliście nigdy na przykład kotlecików z błota albo z zupy z
No oczywiście.
Okienka błotne się robiło,
trawy?
U mnie, u mnie, piasko, u mnie piaskownica była niezwykle kreatywna.
szkiełka.
Mieliśmy karuzelę też i huśtawki i ja robiłem z tego wesołe miasteczko, do którego za kamyki trzeba było zapłacić, żeby móc się na karuzeli przejechać.
Mhm. No.
Więc to było bardzo, bardzo fajne i bardzo kreatywne i wspominam naprawdę bardzo dobrze.
Tak. Chciałam tak naprawdę wyjść um, gdzieś poza pewien schemat, tak, edukacji, bo um, często ten schemat był, sama też byłam nauczycielem, pracowałam także w przedszkolach i w żłobkach i widziałam ten schemat na co dzień, że on jest taki bardzo, wszystko takie pod dyktando było zrobione, tak? Czyli ta zabawa na miejscu, idziemy na piętnaście minut na, na plac zabaw i wracamy, ale nie była wdrożona ta edukacja tak naprawdę na co dzień, a zależało mi na tym, żeby ta codzienność, ta edukacja, ta edukacja przez tą naturę była właśnie mm, swobodna.
Taka swobodna i naturalna.
Dokładnie.
To powiedzcie w takim razie na zakończenie naszej rozmowy, co to daje dzieciom, to znaczy te, te wychodzenia na zewnątrz, co powodują w ich edukacji?
Na pewno powodują to, że są szczęśliwszymi dziećmi. Po prostu są szczęśliwszymi. Widać to nawet po dzieciach, kiedy na przykład, wiesz, jest bardzo zły stan pogodowy w Polsce, bo też zdarzają się takie sytuacje, że nie wychodzimy na ten dwór na przykład przez dwa trzy dni. To w sali nie jest tak wesoło, jak powinno, ale wychodząc na ten dwór w końcu nareszcie, to jest po prostu zupełnie inne dzieciństwo, tak.
Cieszą się bardzo.
Nie? Na pewno też e, mają taką pewność siebie większą, bo na dworze, kiedy dzieci się bawią swobodnie i eksplorują ten świat, e, to wychodzą różne sytuacje między dziećmi, bo ktoś zabierze mi więcej patyków, ja będę miał ich mniej. I to jest takie naturalne rozwiązywanie problemów, tak? Rozwiązywanie sytuacji, które nie są tylko manipulowane przez dorosłych, a, stają, a one powstają naturalnie. Więc to jest też fajne, bo nie jest to wyuczone, a nabyte w sposób naturalny, właśnie i w zgodzie właśnie z tą naturą, ale też te dzieci będą potrafiły, myślę, że to ma ogromny wpływ na naszą, na nasz ekosystem w późniejszych, dalszych latach i to na pewno
Są też samodzielne.
No, to zdecydowanie.
wpłynie, nie?
Ja myślę, że chyba nikt nie będzie miał, proszę Państwa, wątpliwości, że szczęśliwe dziecko to później zdrowe i zdrowe życie też, prawda?
Szczęśliwy dorosły. Tak, tak.
Bo przecież psychosomatyka, stres i różnego rodzaju choroby pojawiają się też w naszym organizmie przez to, że na przykład no właśnie ten stres się pojawia. Także teraz choroby psychiczne. Przecież mhm. słyszymy o tym, jak bardzo dużo młodych ludzi ma depresję i jak system sobie w Polsce z tym nie radzi, więc myślę, że tego typu działania są naprawdę na wagę złota.
Nie.
Bardzo się cieszę, że to robicie. Tak wam szczerze z serca powiem.
My chcemy bardzo dużo tego robić jeszcze.
To trzymam kciuki, życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Przypomnijmy, dwa przedszkola, cztery żłobki. Tak. I gdzie to wszystko?
W Dołujach i w Szczecinie.
Dokładnie.
I macie jeszcze wolne miejsce?
Kilka się znajdzie.
<laughs> Zapraszamy.
To zapraszamy.
<laughs> Zapraszamy.
Joanna Matecka-Zaben, właścicielka przedszkoli żłobków Słoneczny Sad oraz Klaudia Kamińska, dyrektorka placówek właśnie Słonecznego Sadu, były moimi Państwa gośćmi. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę. Ja
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
nazywam się Tomasz Słodki, mówię do usłyszenia, do zobaczenia. Realizacja Kamilo Castro.